Egzamin na prawo jazdy zdałem bez problemu, choć tak bardzo się obawiałem, wszystko się ułożyło. Wcześniejsze moje życie pozostawiło wiele niezałatwionych spraw, niespłaconych długów. Moja kochana żona cierpliwie pracowała wraz ze mną na moje przeszłe życie. Wierzę, że to sam Bóg dał jej tę cierpliwość, bo z natury cierpliwa raczej nie jest. W każdym razie powoli wszystko zaczynało się prostować. Po naprawdę krótkim czasie wszystkie moje długi z przeszłego życia zostały spłacone. Na razie mieszkaliśmy w wynajętych mieszkaniach, co sprawiało spore kłopoty. Po pierwsze, było to kosztowne. Zawsze trzeba było zrobić jakiś drobny remoncik, do tego odstępne i oczywiście czynsz. Poza tym często trzeba było szukać nowego lokum w najbardziej nieodpowiednim czasie. A to właśnie właściciel postanowił sprzedać, a to ktoś z rodziny musiał zamieszkać i tak ciągle na walizkach. Modliliśmy się o to z żoną, ale póki co bez rezultatu. Któregoś dnia okazało się, że moja żona jest w ciąży. Co za radość! Oboje pragnęliśmy dziecka, no i stało się. trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku przyszła na świat Marta Art, nasza córka. Kiedy zobaczyłem ją w szpitalu, takie zawinięte, kruche maleństwo, niewypowiedziana wdzięczność dla tak wspaniałego Boga wypełniła moje serce. Kiedy opuściłem szpital i znalazłem się w samochodzie, rozpłakałem się jak dziecko, pierwszy raz od wielu, wielu lat. Brak jest słów, by wyrazić wielkość i miłosierdzie, jakim Bóg umie nas obdarzyć, choć nie zasłużyliśmy na nie. Nasze życie nie składało się z samych tylko sukcesów. Przechodziliśmy wiele prób i doświadczeń, ale ze wszystkiego wyprowadził nas Pan, Jemu wieczna chwała. Marta z początku trochę chorowała, ale później jej przeszło i postanowiliśmy wyjechać gdzieś, aby wypocząć. Moja żona kocha morze. Okazało się, że ma dalszą rodzinę w Koszalinie, gdzie można by było zamieszkać przez kilkanaście dni. Był to czas, w którym naszej córce wyrastał pierwszy ząbek. Przepowiednia i wizja, którą miałem wiele lat temu, zdawała się być nieuchronna. Postanowiłem opowiedzieć o tym mojej żonie. Kiedy mnie wysłuchała, wydawało się, że trochę się zlękła. To może nie jedźmy, zaproponowała. Wzięła więc Martę i pojechała pociągiem, a ja zostałem w Żorach, żeby pilnować interesu. Miałem jednak silne przekonanie, że nic się nie stanie, jeżeli zaufam Jezusowi. Po trzech dniach zadzwoniłem, że jadę, wsiadłem w samochód i pojechałem. Nic się nie stało. Spędziliśmy kilka wspaniałych dni nad naszym pięknym morzem. Oddałem moje życie Bogu i to On zdecyduje, kiedy dobiegnie końca.
Po kilku latach zlikwidowaliśmy firmę i zacząłem pracować w kopalni pod ziemią. Mój teść pozwolił nam zamieszkać w nowo wybudowanym domu na wsi, kilkanaście kilometrów od Żor. Mieliśmy już wtedy dwójkę dzieci. Po dwóch latach od urodzenia Marty na świat przyszedł Paweł. Dziś, gdy pisząc te słowa wspominam wszystkie przeszłe dni, muszę stwierdzić, że moje życie zmienił sam Pan Jezus. Cała armia ludzi, tak zwany system penitencjarny, próbowała to zrobić przez całe lata, ale nie potrafiła. Szczerze mówiąc, nie znam nikogo takiego, kogo więzienie zmieniło na lepsze. Ja sam również nie potrafiłem tego zrobić. Zrobił to ten, który miłuje grzesznika, choć brzydzi się grzechem. Ten, który był i jest i wkrótce przyjdzie. Ten, który ciągle żyje w moim sercu. Drogi czytelniku, wszystkie opisane tu wydarzenia są prawdziwe. Ze względu na to, że prowadzone przeze mnie życie było wyjątkowo plugawe i wulgarne, musiałem wybierać to, co dało się opisać. W swoim życiu zrobiłem wiele złego. Mam nadzieję, że nikogo nie zabiłem. Kiedyś dowiem się wszystkiego. Jednak Bóg powiedział, choćby twoje grzechy były jak krew czerwone, jak śnieg wybieleją. Może czytasz to i myślisz, człowieku, piszesz tak, bo nie znasz mojego życia. Jest sto razy gorsze. A może jest odwrotnie i nie czujesz się aż tak bardzo grzeszny. Chcę ci powiedzieć, że jeżeli nigdy nie powierzyłeś swego życia jedynemu Panu Jezusowi Chrystusowi, który umarł na krzyżu także za ciebie, to jesteś jak martwy. Kimkolwiek jesteś i cokolwiek posiadasz, w świecie prawdziwych wartości nie liczysz się. Powierz swoje życie Bogu w szczerej, płynącej z serca modlitwie. Po prostu znajdź sobie miejsce, gdzie będziesz sam na sam, tylko z Nim. On będzie dla ciebie, będzie czekał i przyjmie cię, lecz tylko na Jego warunkach. On ma wszelką mądrość i moc. Powierz Mu swoją drogę. On cię nigdy nie skrzywdzi. Później poprowadzi cię do ludzi, którzy chodzą Jego drogami i są szczęśliwi. Będziesz zdziwiony, jak wielu ich żyje wokół ciebie. Musisz odnaleźć go, póki żyjesz. Po śmierci będzie za późno. Tego ci życzę i modlę się o to. Ryszard Arlt.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.